cztery tysiące złotych w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne trzydzieści złotych wpłacone na C S G O Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! No siema przyjacielu, jeżeli oglądałeś ostatni odcinek, to widziałeś, że no delikatnie rzecz ujmując nie pykło i jestem dosłownie pięć minut po nim. I mam nadzieję, że muszę się, muszę się odkuć po prostu, no nie ma innej opcji, przewaliliśmy no z sześć koła, myślę, że coś takiego. Więc sprzedam sobie tego Marble Fade'a i tego Icarus Fella, żeby był budżet tak zwany. I zobaczmy, dwanaście koła, no miejmy nadzieję, że za to uda nam się coś zrobić, że ukradniemy jakąś battle, no bo co ja będę coś wymyślał, chłopie, co ty zwariowałeś? Ty, co to jest to taka batelka fajna za dziesięć koła? No dobra, w sensie no trochę, trochę olinowe zagranie, no ale spróbujmy, no na dwóch graczy, miejmy nadzieję, że to siądzie. Mamy tutaj naprawdę mocne skrzyneczki, aha, idzie od najdroższych, więc ja ją obrócił, ale jak kraść, to kraść, no nie? Więc zobaczmy, dziesięć tysięcy złotych, bot Rosso i błagam, no z niej by wpadało, jakbyśmy piętnaście koła z niej wyszli, to będzie dobrze. Zaczynamy z fajną zaliczką. Te sześć stówek na pewno się przydadzą, sześćset pięćdziesiąt nawet, więc jest klasa Rust Coaty z pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no niezbyt dobrze, no ale wartość tutaj batli podbita, tak? Porcelain Case, no Magic, okej, on będzie z tysiąc pięćset, dobra, mamy fajną przewagę. Fajna przewaga jest robiona, tysiąc trzysta polskich złotych, no teraz chyba tak średnio oddało. W ogóle musisz pamiętać, przyjacielu, że na C S G O Skinsie często nie oddaje. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, powiem ci więcej, bardzo często trafia się te niefajne przedmioty, więc musisz o tym pamiętać, tak samo jak o tym, że strona jest od osiemnastego roku życia. Jeżeli osiemnastki nie masz, to grać w najzwyczajniej w świecie nie możesz. Jeżeli to już mamy za sobą, jeżeli wszystko jest zrozumiałe, a mam nadzieję, że jest, to zobaczmy, cztery stówy przewagi, no tak stopniała ta przewaga, że jestem w szoku. Shadow the Jerky z Knife Case? No, one tylko siedem stów kosztują. Podjarałem się, myślę, że one z tysiaka to minimum będą kosztowały. No ale jest jak jest. No i wszystko się rozstrzygnie, jeżeli chodzi o Royala. trzysta pięćdziesiąt złotych. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Tylko confirm. Kuźwa, błagam, że nie jakiś mocny. Dobra, będzie nasze, będzie nasze i zgarniamy czternaście tysięcy. Więc jesteśmy tutaj już do przodu na samym starcie, dosyć fajnie do przodu. Nie ma jakichś potężnych dropów, te Crimsony za półtora koła mogę je sprzedać. Mamy pierwszą wygraną batelkę, co mnie mega, mega cieszy. Nowa batla i coś trzeba na szerku zrobić, bo ostatnio szereg nas tutaj zbałamucił. Nie boję się tego powiedzieć. No dobra, to zróbmy takiego szarka mieszanego, że dodamy kilka tutaj fajnych skrzyneczek. Dodajmy sobie tak, Danger Case, nie wiem, czy ona jest fajna tutaj, jeżeli chodzi o Jestera, ale ja Jestera lubię, więc mam nadzieję, że Jester to tutaj wynagrodzi. Zróbmy tak, zróbmy, zróbmy, zróbmy tak, Frostbite niech będzie.
E, Beast Case, no nie, Beast Case to akurat podziękujemy. Lunar Case, zdecydowanie ta nowa skrzynia. Mamy jeszcze trochę budżetu, więc Wave'a się uda, uda się Wave'a i może jeszcze to by się udało. czternaście osiemset, no styknie. Czy jeszcze Radiation tu wskoczy za dwójkę? O kurde, dwa i pół teraz. To Radiation niestety, niestety się nie uda. Czy może, ojejku, na pewno nie. Co byś, Luxurious? Też na pewno nie. No z tych to już będzie ciężko, będzie ciężko festa i cokolwiek wyłuskać. A szczerze to wolę jej nie dawać, więc dodajemy sobie to. Lecimy na szarku na trzy osoby. Bitwa za piętnaście koła, więc musimy wyjść z niej mając czterdzieści pięć tysięcy, żeby to było profitowe. W sensie wszyscy w sumie muszą trafić czterdzieści pięć tysięcy, no bo ten tryb tak po prostu działa, no nie? Więc zobaczymy, co z tego będzie. Proszę. Proszę, naprawdę grzecznie proszę. Dodamy sobie jednego bota, być może jest jakiś wariat na stronie, a ja w międzyczasie przypomnę. Ty jest zajęte? O kuźwa, co tu się stało? O kurde, to będzie naprawdę mocna batla. No słuchajcie, do bitwy za piętnaście koła, patrzcie, w ciągu dosłownie chwili dołączyło dwóch ludzi, to jest za mnie amazing, nie będę tego ukrywał. No i miejmy nadzieję, że z tego coś ciekawego się tutaj wydarzy. Mamy Midnight Dangera i mamy Cautiony, to jest fajna zaliczka. sześć tysięcy, no mamy już tutaj w sumie... Teraz Fire Serpent, przekroczyliśmy dychę. Przypominam, potrzebujemy mieć czterdzieści pięć. I cały czas wartość tych skrzyneczek też rośnie, bo to jest batla jakoś z głową, to jest skonstruowana przeze mnie. W związku z czym miejmy nadzieję, że tylko lepsze dropy przed nami. Mamy Prince'a! Mamy Prince'a od Frytki. Let's fucking go! Jeszcze trafiam Imperial Plate za cztery koła. O to chodziło, ale nie możemy się zatrzymać. Musimy lecieć dalej. Death Case. Kuźwa, dojadę cię za to, że tutaj nic nie poleciało. No to jest jakiś dramat. Mamy około trzydzieści tysięcy w tym momencie. Leci M dziewięć, leci Midnight Storm i leci Gamma Doppler. Bardzo dobre rozdanie. Ta czerwona skrzynia, kurczę, ale mamy Desert Hydra, let's go! Desert Hydra za siedem i pół koła. No na klasyku to byłaby przewalona batla, ale tutaj na szarku jeszcze dorzucony M cztery jeden S Fade. No to na klasyku to bym normalnie teraz szampana otwierał, ale nie wiem, czy miałem takie cojones, by coś takiego otworzyć. No i bym nie wydymał na ostatniej, więc całe szczęście, że to nie klasyk, tylko share. I zgarniamy pięć koła na plus. pięć koła na plus z trybu share na batli. Let's fucking go, to mi się podoba, jesteśmy spokojnie odrobieni za wcześniejszy film. Już dzisiaj jesteśmy zarobieni, mamy naprawdę przepotężne przedmioty. Pozwolę sobie tą M dziewięć póki co tutaj zasejwować, gdzieś tak wyrażę. dziesięć tysięcy, Desert Hydra, no tą Desert Hydra bym sobie też zostawił, no ale chyba, czekaj, chyba, że za, za, ty Houston, nie wiem, chciałem zablokować, dobra, jest zablokowane, dwa sześćset i chyba, żebym sobie sprzedał tego Ultravioleta, bo on mi troszeczkę mniej siedzi, a jednak Desert Hydra, Desert Hydra. Okej, tak możemy zrobić. Przypominam ci, przyjacielu, że jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać pośród wielu metod płatności i użyć oczywiście kodu fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do ładowania i dwa złote i dziesięć groszy totalnie na start za friko. I do tego otrzymujesz jeszcze walutę eventową, więc warto o tym pamiętać. Warto o tym pamiętać. Dokładnie tak. Radiation Case, proszę. Proszę. Emeraldzik. Emeraldzik, ewentualnie M dziewięć. Coś w ten deseń, no blisko ten emeraldzik, ale blisko, a jednak daleko. Nie leci na nasze konto. Stać mnie jeszcze na dwa takowe otwarcia, no jakby nie poleciało, to będzie naprawdę kicha, ale ja szczerze wierzę. No już daj tego emeralda. W sensie tego emeraldagona. No dobra, nie sprecyzowałem, my bad. osiemset, no dobra, to rozumiem, chyba jednak wolałem tą C Z. Nie spodziewałem się tej... O Boże, no nie wierzę, no. No nie wierzę, naprawdę.
Uff, no i dupa. A miało być tak pięknie. A szło tak dobrze, no. Wypierdzielam tego Immediate Dangera. No nie, no, no i to jest wkurzające. No już tak dobrze szło, przyjacielu. W ogóle trwają rozdania. Trzy rozdania. Jeżeli wpłacisz trzy dychy, bierzesz udział w rozdaniu przez wszelkich trzech rozdaniach, więc myślę spoko opcja. Jeżeli wpłacisz piętnaście, bierzesz udział w rozdaniu na Shadowki i na Guta. Jak wpłacisz dychę, bierzesz udział w rozdaniu na Guta. Tu widzisz wartości tych przedmiotów. Możesz sobie zobaczyć, naprawdę wiele ludzi bierze udział w tych rozdaniach, więc myślę, że lada chwilę zostanie ono rozlosowane. Przynajmniej tak mi by się wydawało, nie? Frostbite, błagam, dopomóż, dopomóż tymi superkonduktorami. Nie muszą być nawet za osiemdziesiąt tysięcy. Czekaj, czy one mogą kosztować osiemdziesiąt tysięcy? Nie, dwa, trzydzieści mogą kosztować, okej. Ale kiedyś trafiłem takie za osiemdziesiąt. Chyba że to nie były superkonduktory? Ja pierdzielę, U S P Guardian, dlaczego? Dlaczego U S P Guardian to musiał polecieć? No fajnie, że Factory New, no ale to i takie ścier-, ściere. No tak, nie chciałem je sprzedać, a jednak trzeba. Chyba że jakaś batla, czekaj jak tutaj się... No ale właśnie wygrałem już dwie battle, no. Na underdogu nie czuję się na siłach, szczerze. No kompletnie się nie czuję, no. Czy ktoś tutaj zrobił coś fajnego takiego? Chyba żeby to zrobić na underdogu? No ale to byśmy ostatnio, to mnie nie kręci w ogóle, no. Ajajajajaj, chyba że coś takiego na underdogu? Ile to będzie kosztowało? Dało siedem koła. Kosztuje cztery. No spróbujmy. Na underdogu na dwie osoby. Wiem, że pipi, ale ja naprawdę dzisiaj dużo wygrałem, więc miejmy nadzieję, że teraz szczęście się do mnie uśmiechnie. Takie jest założenie, taki jest cel. Bot, a niech będzie i samu. Dobra, już dałem Emiliego, niech będzie. Dodałem losowego, no ale akurat tutaj Emily się napatoczył, więc miejmy nadzieję, że zostanie on wyjaśniony. To znaczy, on będzie trafiał kozackie przedmioty, ale rozumiecie, że w rozrachunku zostanie wyjaśniony. Taki jest cel, takie jest założenie, tak mi dopomóż Bóg. Amen. Um, a my zaczynamy, no tak na spokojnie, no nie? Wiecie, tutaj cztery koła minimum jest do trafienia, więc czekam na jakieś potężne dropy. E, Okej, Chromatic Aberration, spoko, dziewięćdziesiąt złotych jeszcze tutaj brakuje. E, Vogue, okej, Glock Vogue, spoko. Jesteśmy jeszcze deczko na przewadze, jakieś czterdzieści złotych. W tym momencie, nie wiem, czy nie przypadkiem nasza przewaga nie została właśnie sprzeniewierzona. Serio? Overprinty za tysiąc sto? Naprawdę? Czy ja ci mam przewalić wszystko? Są jakieś jaja? Ja wiem, że fajnie szło, no ale to bez jaj. No ja w tą skrzynię nie wierzę totalnie, nie? Ja nie wiem, czy kiedykolwiek z niej jakkolwiek coś ciekawego poleciało. No musimy zrobić dogrywkę. Szczerze klikałbym na trzy. Szczerze klikałbym na trzy, ale po tym jak dzisiaj, no naprawdę jest nieciekawa passa. Na początku mega fajnie, a potem turbo zjazd po prostu do piwnicy. Albo nawet i gorzej. Tak czy siak. Dwie cesety. Za czterdzieści złotych. Okej, spoko. Nie, spokojnie, to się zdarza. Skrzynia za sto pięćdziesiąt złotych teraz. Jak widzicie, w sumie tutaj dała sto siedemdziesiąt, więc trzeba docenić. Chromatic Aberration, znowu ta skrzynia daje. No nie no, to jest jakiś dramat, że poleciały trzy czy cztery skrzynie i w sumie mamy cztery stówy, no nie? O kurde, Cold Blooded.
Ale okej, jego Galil, jego Galil, spoko. Zobaczmy, co tu jeszcze. Shadowki, no fajnie, bo to skrzynia porozbije, podbije wartość tej to właśnie batli. Ale szału nie będzie. Royal Case, dwa empressy, naprawdę? Dobra, no chociaż te za trzysta pięćdziesiąt. Chociaż tyle, ale ja tu nie przeczuwam. Szczerze, po tych glovesach to ja nawet się szczerze średnio przeczuwam, że ja to mogę zgarnąć. No już ta batla jest profitowa, no ale... Ile profitowa, no? No tamta się nie zwróciła, tysiąc siedemset na plus. Zawsze to spoko. No dobra, przyjacielu, no. Cóż ci mogę powiedzieć, no. Cóż ci mogę powiedzieć, no. Dajmy, daj, proszę, proszę, zmień losy tego odcinka, naprawdę. Kuźwa, no nie takim gównem, no. No nie takim gównem, no błagam. Ile to kosztuje? No dobra, trzysta sześćdziesiąt, chociaż to bym przekonał, że to będzie z dwadzieścia złotych kosztowało. Ja pierdziel, no między M dziewięć, między Emeraldem, Containment Breach za osiemset dwadzieścia pięć. No i chyba nie styknie na ostatnią skrzynię, nie? Nie styknie mi, ciula, kurde, to jest znak, dobra. No nie udało się, przyjacielu. Nie zawsze trafiać najlepsze przedmioty. Musisz o tym pamiętać. A ja z tobą żegnam. Dzięki za oglądanie, zostaw kończy łapkę w górę, trzymaj się. Strzała!